Chyba będzie straszno, nie wiem sam. Nie no, English. This game contains some sensitive content and themes which may be disturbing or offensive. O, tyle endingów jest? Open. O, Jezus, się przestraszyłem. To pcho jest takie delicyjne, mamo. Naprawdę kocham jedzenie pcho. Bardziej niż to, co ja gotuję? Nie, kocham oba. Kiedy dorosnę, otworzę pcho restaurację i będę jadł pcho kiedy chcę. A co o twojej obietnicy, żeby coś tam ojciec? Pierwszy dzień poranek. WSAD, Sprint, Interact, Zoom, Teleport. Dzisiaj wielkie otwarcie. O, co? Piesek. <laughs> Jaki fajny, wygląda jak owca. Kocham Chiny. AIDS. Co? Dobra, notebook. O Boże, co? Tyle dań mam? Nie no, żartujesz. O! Dzień dobry. Słucham. There is a pho restaurant here, why didn't I know? It just opened today, sir. Oh, so I'm the first customer today? Yes, the very first customer of the stall. Then I'll have one bowl of rare beef pho and 3 youtiaos. Coming right up. Rare beef. Co on chce? Co? No i teraz tak. Bowl. Pho, beef. To. I zalewamy. I teraz dish. I on trzy... O! Mam, zrobiłem dobrze. Smacznego. Pies! Nie! Boże! Prawie psami przejechał. Jezus, piesku. Boże, co się kurwa stało właśnie? Halo, dzień dobry. One bowl of well done beef pho with lots of onions, no rice, no youtiaos. Pre-cooked beef pho. Bowl, pho, pre-cooked, onions, broth. Nice. Jestem taki dobry w tym. Proszę, smacznego. A ty co? Dawaj kasiutkę. Ten gościu nie chce sobie iść. Trochę wygląda jak papież, no. Ale czemu on nie chce sobie iść?
Jeszcze jak.
Śmieszne, że na siedząco gotuje. Pies, przestań! Jak dać pieskowi? Nie wiem, jak dać pieskowi. O! No, pies! Nie.
Ale porwali mi psa! Bad ending mam! Co? Po co im ten pies? I heard the village chief say there used to be a pho restaurant in the village, right? W tym samym miejscu była kiedyś. 10 lat temu. Nikt o niej nie pamięta. Okej, pewnego dnia po prostu się zamknęła i koniec. Nikt nie wie czemu. Dziwne jakieś plotki. Nawiedzone miejsce. Wszyscy, kto tu otwierają biznes, mają nieszczęście. Co to za ziomal? Ja tak wyglądam. Sir, smoking isn't allowed in my shop. So what, you think this dump has rules? Please put out your cigarette or smoke outside. Put out my ass. You want me to smash your face in? Don't get smart with me. What would you like to eat, sir? Eat your crap. I don't want your shitty noodles. I'm here to tell you this. You owe me a tax, got it? Tax? What tax? Everyone in this village who wants to do business peacefully must pay tribute to me. I don't like having my patience tested, but since you are new here, I'll give you some time to prepare. Remember that, kid. If you don't comply, deal with the consequences. I don't want to breathe this filthy dumpster for another second. Wow! Ale dostałem w pierdol. A co jakby pies teraz ucieknie? Piesku, nie. Tak się zdarza, widzowie. Wow. Close up and get ready to rest. Jak się zamyka? O, close the door. O! Ja pierdolę. Hey, you little punk, the shop's closed already, sir. I told you I didn't come here to eat noodles. You've had plenty of time to think now. Give me your answer. Hand over the money or die. Refuse. Okay, I'll give you the money, but first I'll have to tell your boss, Mr. Gio. Huh? Komu? Gio Mam Fat. Wow! Ale tekstik. Time to sleep. Co się dzieje? Zrujnował mi sklep? Co? Co?
Tại một tiệm phở, khiến một người thiệt mạng.
Zabili mnie, zginąłem w pożarze.
Nạn nhân được xác định chính.
Bad end. Czy musimy się zgodzić? Dobra, znowu się przestraszyłem. Dobra, bla, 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 bla. Accept. Here's the money. Minus 1 milion? Piesek. Obym nadrobił ten milion, widzowie. A to kto? O Boże. O Boże. O, co to? Piłkarz jakiś? Snapdragon? Celebrating coming out of the cave today.
Wiedziałem, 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 że będzie chciał spierdolić. Siu! Hehehe. What do you want to eat, kid? Oni-chan, can I ask you a question? No, and you just asked one. Oni-chan, do you sell pho at night? No, kid, I need rest too. I thought this was a horror game where the player had to work the night shift. Co? Co to za dziwak? On kocha anime, dlatego tak gada. Hope see you again tomorrow, Oni-chan. Yeah, just do half of the calculus problem, kid. Co? O, zapłacił wyliczone. To jest pies. Seems like the shop is starting to attract some strange customers. No niestety różni ludzie dziwni tu przychodzą, no bywa. Ale wciąga! O, co? Kto to jest? Kurwin? My teeth aren't strong enough to chew beef anymore. Give me a bowl of pilotless pho. Co to kurwa jest pilotless? Bez pilota. O, dobrze zgadłem. Proszę. Ale mi się wkurwił, jakbym jakiś dziad w restauracji pełnej pustych siedzeń usiadł obok mnie akurat. The flavor is truly nostalgic. It reminds me of the subsidy period. Nie wiem, co to znaczy. Mamon? Co tu się odpierdala, ty? Dzień dobry. Let me guess. Your team lost today. Ha ha ha. An emperor must have a throne. Słucham? What would you like to order, emperor? A one bowl of well-done beef pho with lots of onions, no rice, no. Okej, spoko. Czyli patrz, on nie zdąży nawet usiąść. A, już zdążył. O! Dzień dobry. Hello, ma'am. What would you like to order? I thought I had this whole village in the palm of my hand. Yet here I am, finding such a rare gem. How refreshing. What you'd like to order? One bowl of pho, no onions. 500? <laughs> Ona zapłaciła za danie, którego nie zrobiliśmy, bo nie ma czasu. I to jeszcze zapłaciła za dużo. O, to ten, co on nam groził. On nam groził, że spali nam chatę, jak mu nie będziemy płacić. Ale przecież zapłaciłem. Yo, bitch, what did you just say? Nic. You know what time it is. I can give you money, but paying 1 million is ridiculous. Of course it is, because today the tax is 2 million. Co? Yesterday was just a protection tax. Starting today there is also business tax. Didn't you make a lot of sales today? Wy złodzieje! You bastards are no better than colonizers, only missing the nationality. I'm in a good mood today, so I'll let your mouth run. Just hand over the money. Hell no. That's why I hate idiots who don't know their place. O kurwa. Did you forget who your daddy is? Co? Słucham? Whatever, get lost.
You refuse to drink, now you'll get the punishment. Punks like you only learn after taking a few punches. Don't you guys dare to move! Ktoś nas ratuje. Don't think no one knows what you bastards are up to. The old man. Co? Dziadu nas uratował? A nie, to jakiś taki dziadu. A, to village chief. Czy wszystko w porządku? Tak, dziękuję, serze. On już miał problemy z prawem. Jakby cię dalej przeszkadzał, to zadzwoń. To ja straciłem, przepraszam, milion waluty, a wystarczyło zadzwonić do tego typa? Uratował nas, Boże, całe szczęście. Dziękuję, sir. Jakiś tajemniczy głos mówi do nas: get out. Get out. This isn't where you belong. You have no business being here. Ale dosłownie mamy business here. Odejdź. Go back to your mother. No. There is something I have to do. I must stay here. You don't know what you're up against. You'll regret it. To moje przysięga. Czemu raz mówię po angielsku, raz po polsku? Co tu się odpierdala? <gasps> Co jest? Przeżyłem? Wszystko jest okej? A, to był koszmar tylko. To mi się tylko śniło, Boże, widzowie, chillera, totalnie w ogóle robimy dalej zupy w Wietnamie normalnie. Puchar ma jakiś, ty. Puchar League of Legends. I should have chased you away. Czemu on jest jakiś niemiły dla niego? Ile płacisz? Keep the change. Kurde, to się powtarza, ci ludzie się powtarzają. Gadają w kółko to samo. No Boże, ten pies jest pierdolnięty, ty! Oliwka, muszę mieć emocje. Popołudnie teraz. Seems like there are fewer customers today.
Nie ma ciasiu.
Nie ma ciasiu, ja to na YouTube nagrywam, co się teraz dzieje w ogóle, wiesz? Jestem youtuberem, dajcie suba. Ej, to jest naprawdę mało ludzi, no, bez kitu. Upada biznes. There is something I need to warn you about. There is a rather wealthy old woman in this village who always targets young men. To przyszła tu, zamówiła coś i ja jej nie musiałem robić, nawet powiedziała, że nie ma czasu i dała 50 tysięcy. Aha, i sedusuje. O, to ta bogata kobieta, co zamówiła ostatnio i ja nic nawet nie chciała. Wczoraj powiedziała, że bardzo nas lubi i to jest prawda. Okej. Chcę ci dać coś specjalnego. Zaprosić do raju? Nigdy nikogo tam sama nie zaprosiłam. Jesteś moim specjałem. A, i muszę zdecydować teraz. Idziemy do jej raju, czy nie? Nie. Albo tak? Dobra, idę jednak. VIP ticket. Zapiszcie 2 razy, 4 razy, 3 razy, 4 razy. Do jakiegoś VIP klubu się dostaliśmy. To nie jest rysunek macicy, to jest ticket VIP. I mam w przebraniu jakimś iść. Opuszczona hala wiejska. To jest raj? Muszę dokładnie tak zapukać, jak było w instrukcji. Czyli... Co?
Co? Raz, dwa. Pięć. Już jestem debilem. O, udało się. Imię? Brother. Brother Hai. Ticket? Go in. I co, i co? O. To jacyś złole. Ten nie żyje. To jest Paradise? O, wow! <laughs> Ona jest goła! Same jakieś gołe kobiety tu. Tak, to jest dalej gra o robienie zupy. <gasps> Przyszedł ten, co nas bił. Twoja maska, rozpoznałam ją od momentu, jak tylko weszłam do twojej restauracji. Widziałam ją kiedyś w Japonii, jak byłam małą dziewczynką. Jesteś jednym z nas, czyż nie? Mam wrażenie, że też jesteś wyjątkowy. Albo byłeś. Nie wiem, co się stało, że odszedłeś, ale każdy ma swoje sekrety. Witamy w moim raju. To miejsce nie ma żadnych ograniczeń. Wszystkich traktujemy równo i każdego pragnienie jest respektowane. Każdy, kto tu przychodzi, musi nosić maskę, aby uwolnić się i żyć według instynktu. Ale tu się nie zatrzymam. Mam zamiar otworzyć raje w całym mieście, a potem w całym kraju. Jak tylko potrzebuję tylko skinienia i dam ci miejsce, na które zasługujesz. Świat zawsze jest gotowy na twój powrót. Jaki powrót? Ja robiłem zupę. Czy to będzie kolejna decyzja teraz do podjęcia? Accept. Witamy w rodzinie. Aha, i zamknęli mi restaurację. <laughs> No nie, znowu? The noodle shop was so good. Wszyscy tęsknią. Bad end. Aha. O ludzie, dobra, czyli teraz day free afternoon jeszcze raz trzeba. I czekamy na tą babę i mówimy tak, a potem wracamy tam do tego klubu i mówimy nie. Zobaczymy, co się wydarzy. A potem wrócimy tu i powiemy jej nie. Tak, zrobimy wszystkie zakończenia. Jestem ciekaw, o co chodzi. Bo ja w ogóle ta fabuła jest taka z dupy.
Yesterday I said I really liked you. That was the truth. So I want to give you something special. I want to invite you to my paradise. Paradise?
<laughs>
That's right, paradise! Experience things you've never seen before in your life. Czyli te cycochy.
Nie! Refuse. Rozumiem. Co za szkoda. Wygląda na to, że nie możemy być na zawsze razem w koniec końców. Chciałabym cię zostawić w spokoju, ale już wiesz o tym miejscu, więc nie mogę cię puścić. Ha, ha, ha. Już mnie wkurwiałeś wcześniej.
Co się dzieje? Co? Co? <laughs> Rzucam w nich kartami. Bo ja pierdolę! Jo, zajebiste! Je! Je! O! Zepsuł światło. A mnie już nie ma. Spierdalam jak Naruto. Za dużo ich i mają zabójcę świń, takie włócznie. Muszę... O! O! W lewo czy w prawo? A! Bez kitu! O! <laughs> Ja pierdolę! W lewo czy w prawo? Dobrze powiedziałaś. Ale tu ktoś jest z motorem.
Zabierze cię.
Pomoże mi?
Tak.
To chyba mój klient. O. Nie smakowały mu moje pcho. Dobra, teraz... To jak uciec?
No to musisz chyba w takim razie.
Jak uciec? Nie no, ja nie wiem. Kliknąłem na niego. Jest! Spierdalam na motorze. Zajebista jest ta gra. O, o. Co? Nie! Co ty gadasz? Ja pierdolę! O! Kartami ich, kartami! O kurwa, ludzie! Czemu ludzie chodzą? Ja pierdolę! Kartą, kartą! O! O, o. O! Dostałem! O, a tu Łukaszek! Ej, nie ma opcji ich przecież pokonać. Co jest grane? Nie! Dobra, może trzeba kilka razy, bez kitu. Może trzeba w nich spamować, żeby nie uderzyć raz, tylko więcej. O, dobrze! Nice! <laughs> Może skręcaj, busiek. Jest! Co jest? O kurwa, już myślałem, że koniec.
Co? Ja pierdolę! Ja! <laughs> Co jest grane? I wracamy do domu? <gasps> Nie. <gasps> Nie. O! Ja pierdolę, jak się przestraszyłem. Piesku, żyjesz? Ja pierdolę. Kilka godzin później policyjne siły zrajdowały abandonowany Village Hall i odkryli wiele młodych mężczyzn i kobiet partujących dziko i muzyka i światełka. Aha, i to jest nagle nielegalne? Wszyscy współtańczący organizatorzy zostali zaresztowani, bo i inwestygacja, bo mają dużo kryminalnych szarż, mających w tym również używanie narkotyków, nitro, napierdalanie i nielegalne gamblowanie i prostytucja. Tak zwany Paradise, który nawiedzał wioskę od tak dawna, był już nie. A więc już zdecydowałeś. Wiesz, że zawsze każdy w wiosce pomoże ci zacząć od nowa. Tak, panie, tak, serze. Naprawdę doceniam każdego dobroć, ale zdecydowałem się wyjść, opuścić wioskę i przeprowadzić się gdzieś indziej. No, ale w imieniu wszystkich w wiosce chcę ci życzyć dobrego zdrowia i spokoju, gdziekolwiek pójdziesz. Mam nadzieję, że się spotkamy kiedyś. Dziękuję, serze. Ale ty wiesz co? Następne nasze spotkanie może być szybciej niż myślisz. Co masz przez to na myśli? O, co? Monitorowaliśmy tą wioskę od dawna i coś tam pieniądze i to... Ja pierdolę, czyli <gasps> to wszystko to była przykrywka i ci klienci to wszystko to była przykrywka. Jak naprawdę chcesz mi oddać za moją spaloną restaurację, to mam nadzieję, że będziesz kooperował. Impossible! Nie mów, że jesteś Cinema. True end.